Cześć, witajcie, z tej strony Lady Nicola i witam w kolejnym odcinku z tematyki Miraculous na tym kanale. I w dzisiejszym odcinku zajmiemy się oczywiście analizą odcinka 12, czyli odcinka Perfection. No i nie będę przedłużać tego wstępu, bo to nie ma sensu. I przejdźmy do przeanalizowania całego odcinka. Odcinek, który upłynął pod znakiem pomocy przyjaciół względem Marinette i Adriena, po to, by ich zmusić, zachęcić do tego, by zrobili ten pierwszy krok do swojej miłości, do swojego związku, czyli pocałunek, czy w przypadku właśnie ich dotknięcie ręki. Jednak no nie do końca to się udało. Ale na sam pierw widzimy po prostu walkę między Biedronką i Czarnym Kotem, a Panem Gołębiem. Znowu. Gabriel się nie uczy na błędach, co pokazuje już wielokrotnie. Akumizował tyle razy pana Ramiera, że ponownie akumizuje tego biednego miłośnika gołębi, że i tak, i tak wiedząc, że pan Ramier nic nie zrobi, a jego akumizacja jest po prostu bezcelowa, w mojej opinii. I oczywiście w kolejnych scenach widzimy, jak Ayla z Marinette rozmawiają na balkonie tej drugiej. I widzimy coś ważnego, że Marinette odrzuca połączenia Kagami. I co do Kagami, ja już jestem obojętna na jej punkcie. No, może być, nie irytuje mnie, więc tak. I tutaj chodziło o to, że po prostu Kagami chciała się skontaktować z Marinette jako przyjaciółki. I po części rozumiem strach Marinette, ale dla mnie jest to oczywiście też troszeczkę dziwne, że była Adriena pomaga obecnej sympatii Adriena się spiknąć z nim. I to jest po prostu, no wiem, że czasami tak się zdarza w realnym życiu, ale to też takie dziwne, że nie są zgrzyty między Marinette i Kagami, jako te była i praktycznie obecna dziewczyna Adriena, ale wręcz jedna drugiej pomaga. No dobra, mogę, to powiecie, że przecież Marinette pomagała Kagami, no tak. No ale dla mnie to troszeczkę takie dziwne się wydaje. No ale dobra, nie będziemy się już tego komentować. No ale tutaj widzimy, że praktycznie cała klasa pomaga właśnie Adrianowi i Marinette się zbliżyć wobec siebie, co niekoniecznie się udaje, ponieważ przez strach właśnie Marinette. Jednak na końcu odcinka już wiemy, dlaczego ona się tak lęka, tak boi dotknąć właśnie Adriena. No i dowiadujemy się po prostu, że chce być osobą bardzo perfekcyjną względem niego. Chce być po prostu ideałem i to ją gubi. To ją gubi i dlatego nie jest w stanie po prostu go dotknąć czy się z nim pocałować. Ja to rozumiem, bo bądźmy sobie ze sobą szczerzy. Takie dziewczyny, które są z średniej klasy, bo Marinette nie jest z najniższej klasy, tylko średniej, mają troszeczkę opór, gdy chłopak, który im się podoba też, który ma bogatych rodziców, który jest coś popularny, i chce się do niej zbliżyć. To jest też powielany schemat w wielu, wielu produkcjach filmowych czy serialowych, więc ja rozumiem Marinette, dlaczego ma takie odczucia, a nie inne. No ale w końcu tak widzimy, że głównym motywem oprócz właśnie tego zbliżenia Marinette i Adriena wobec siebie było to, że Kagami próbowała się skontaktować z Marinette i wręcz uważała, że przez Lila oczywiście i jej listę przyjacielską. Lila i lista przyjaźni. No to są dwie różne rzeczy, umówmy się. Lila nie ma przyjaciół, ona ma wyznawców swoich. Ona nie ma prawdziwych przyjaciół. No i troszkę... Oczywiście pojawił się Machlojki Lili, jednak jak dowiadujemy się z tego jak dowiadujemy się z tego odcinka, Lila i Chloe planują zniszczyć Marinette. I to może być bardzo, bardzo dla Marinette niebezpieczne i wobec Adriena. Bo jeśli te dwie się skumały i planują właśnie zniszczyć Marinette, tylko dlatego, że im się nie podoba, że córka piekarzów jest z chłopakiem z wyższych stref, no to będzie po prostu się dziać. I pomimo, że Chloe miała szansę na zmianę, miała szansę być dobra, ona marnuje w tej chwili ten potencjał. Tylko wtedy, gdy skumała się z Lilą, no zaczęła po prostu jej cała zmiana, która nastąpiła w tą po części dobrą Chloe, no jest troszeczkę już poszła w zapomnienie, już nie ma tej dobrej Chloe, nie ma tego postępu jej relacji z innymi. No i to jest smutne, ponieważ ja widziałam w Chloe potencjał na zmianę, że ona się zmieni. No, może Chloe nas jeszcze zaskoczy, ale teraz, gdy zaczęła bratać się z Lilą, no, zaprzepaściła tą szansę. Jednak dowiadujemy się, że obie dziewczęta chcą zniszczyć Marinette, co może mieć konsekwencje w kolejnych odcinkach. Jednak tutaj bardziej skupimy się na Kagami i tym, że nie mogą skontaktować się z Marinette, bo Marinette to wiecznie ją odrzucała.
No, została zakumizowana, bo dostała listę od Lili, że jeśli ty te punkty Marinette spełniasz, to ona nie jest przyjaciółką Kagami. No i podstęp się udał i przyznam, że akumizacja Kagami w tym odcinku była naprawdę bardzo ciekawa. Chyba jedna z lepszych akumizacji, która mi się podobała. To, że Kagami została chmurą, która chciała tylko jedynie spokoju, chciała po prostu być sama, było naprawdę bardzo ciekawie. Bo jak się dowiadujemy, ona nie widziała, nie słyszała, no i było troszeczkę trudności w pokonaniu właśnie zakumizowanej Kagami. I mi się osobiście ta akumizacja bardzo podobała. Chyba była jedną z lepszych chyba w tym sezonie, w mojej opinii oczywiście. I naprawdę mi się bardzo podobała, do tej pory oczywiście. No i co możemy więcej powiedzieć? No i oczywiście na końcu odcinka dowiadujemy się, dlaczego po prostu Kagami dowiaduje się od Marinette, dlaczego po prostu nie odbierała. I obie dochodzą do podobnego wniosku, że obie chcą być idealne dla drugiej osoby. Marinette względem Adriena, Kagami względem Marinette jako tej najlepszej przyjaciółki. I wręcz Kagami wyznaje swoje... Wyznaje Marinette to, że myśli, że nie jest idealną przyjaciółką dla właśnie Marinette. I dzięki właśnie Kagami Marinette odkrywa to samo względem Adriana, że chce być idealna, nie jest w stanie okazać mu uczuć czy czułości. No ale to jest bardzo fajne, że na końcu, że nie tylko dostała numer od Aili Kagami, ale od reszty, więc nie będzie taka sama, nie będzie mieć tylko Adriana czy Marinette w kontaktach. No i niestety Lili, no niestety. I to jest naprawdę bardzo ciekawe. Ja jestem bardzo po prostu ciekawa, jak dalej się potoczą losy Kagami. I ja bardzo jestem zaintrygowana faktem, że czy Kagami i Luka będą razem. Ja już nagrywałam o tym odcinek gdzieś we wrześniu w tamtym roku. Więc jeśli jesteście zaciekawieni, to jest taki materiał na moim kanale o potencjalnym związku Luki i Kagami. I co ja o tym myślę. No i oczywiście, co ja mogę więcej powiedzieć? To było na tyle. Oba odcinki były naprawdę bardzo ciekawe. Nie zawiodły mnie, bardzo wręcz trzymały mnie w napięciu i uważam, że naprawdę ten sezon jest jednym z lepszych sezonów. W mojej opinii jedynie jeden odcinek był kiepski, odcinek 9, czyli z motywem Marie. Wiem, zanim się na mnie rzucicie w komentarzach, że to był jeden z lepszych odcinków, to jest moja opinia, że ja tego odcinka nie lubię i nie przepadam za nim, ponieważ nie przepadam za shipem Marie i Chad. Wy możecie tak uważać, ja uważam tak inaczej, więc nie rzućcie się na mnie w komentarzach, to jest tylko moja opinia.
Więc jak zawsze mówię w moich odcinkach, z mojej perspektywy i moje odczucia względem danego tematu czy danego odcinka. I zawsze proszę Was o komentarze tylko dlatego, żebyście wyrazili własną opinię i weszli w polemikę z innymi. Jak Wy odbieracie ten serial? Bo co osoba, to opinia. I to trzeba szanować. No i co ja mogę więcej powiedzieć? Tak jak zawsze proszę Was o komentarze z własną opinią na temat tego odcinka. No i co mogę więcej powiedzieć? Strzelcie łapkę w górę albo w dół, jeśli Wam się materiał podobał albo nie. Oczywiście dajcie subskrypcję na tym kanale, dajcie dzwona, bo YouTube czasami bo YouTube czasem nie przesyła powiadomień, jeśli chcecie mieć powiadomienia na tym kanale. Jeśli chcecie po prostu więcej materiałów na tym kanale, dajcie tego dzwona. I co ja mogę więcej powiedzieć? Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy zobaczymy się w piątek, czy wymyślę jakąś teorię. <laughs> No, jeśli tak, to zobaczymy się za tydzień. No, więc mam nadzieję, że zobaczymy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. No i cześć!